Utknęłam gdzieś pomiędzy sercem a umysłem. O, podoba mi się to. Kolejny tydzień na szczycie list przebojów. Nie dam się uwięzić w cudzym marzeniu. Czy moi fani wciąż ze mną będą, kiedy skończą się oklaski? Co tam dalej w grafiku? Skradziono mi serce. Wszystkie oczy są zwrócone na nas. Jeśli się zdenerwujesz, rozejrzyj się po scenie. Będę tuż przy tobie. Patrz tylko na mnie. Jeśli nie umiesz latać, biegnij. Im jaśniejsze Jupitery, tym ciemniejszy rzucają cień. Okres szkoleń to już daleka przeszłość. Ja będę gwiazdą na twoim nocnym niebie. Niepotrzebne mi pozwolenie do tańca. Uciekaj, diable, uciekaj! Bum, bum, bum! Wow, co za niesamowity cosplay! Szczytowy moment jeszcze nadejdzie. Możesz próbować osiągnąć mój poziom. Nie mogę kazać fanom czekać. Zaczynamy, ruszamy, dzieci, no! Muszę się przedstawiać? No dobra, nadchodzą kłopoty. A oto i mój powrót. Moi fani są dla mnie wszystkim. Usłysz tę piosenkę i tańcz w świetle księżyca. Jakie masz życzenie? Moje występy są intensywne. Myślisz, że nadążysz? Serduszkuję cię. Moje ogony to talizmany szczęścia. I znowu próby.